Honda N S R z akumulatorem takim wielkim na dole. Eee, Honda N S R sto dwadzieścia pięć, rocznik bodajże dziewięć osiem, no nie pamiętam dokładnie, ale to akurat teraz nie będzie istotne. I tak, sprzęt jako tako jeździ, poza tym, że akumulator ma słaby, ja go sobie odpaliłem przed chwilą. No i chyba tylko miał tylko to co w gaźniku, bo dosłownie po dziesięciu, po pół minuty zgasł i w baku nie ma benzyny. I tak, cóż tu będę przy nim działał? No, wygląda jak wygląda, każdy N S R-kę widział, fajny, yy, fajny, fajny taki, no już takich, o już takich nie robią, że tak powiem. Dwusuw, czterdzieści pięć i to dość żwawy sprzęt. Plastiki, no to jakie są, to są, to tam akurat nie moja to sprawa, to sobie ma właściciel przez zimę ogarnąć, yy, a będzie przy nim taki temat jak remont silnika, ponieważ właściciel myśli nim pojeździć dłużej, z racji wieku swojego, yy, gdyż tam na większe sprzęty na razie nie bardzo, ale to tam nieistotne. Także co, wyciągam silnik i zobaczymy. Gdzieś tam coś mi właściciel wspominał, że się przygląda już tak wstępnie. Gdzieś tam jest pod cylindrem silikon i jakieś tam inne rzeczy, także wyciągnę piecyk, rozkręci się go i chwilkę postoi, bo nie wiem jak w N S R-kach, przykładowo w C R-kach, yy, są łożyska, które są dostępne tylko z oryginału. To tutaj może być podobnie czasem i lepiej go rozkręcić bez kolejki i niech sobie tam stoi w kącie rozkręcony, a w ten czas za te dwa tygodnie około łożyska przyjdą, no i później się go tam poskłada, bo znowu rozebrać go przy kolejce za około dwa trzy tygodnie i później znowu czekać na łożyska, no to tak troszkę bez sensu, a tutaj można chwilkę czasu poświęcić i, i będzie to grało wszystko razem wspólnie. Dobra, więc co, rozkręcam i zobaczymy, co tam się pokaże ciekawego. Ładny, co? Silniczek. Rozrusznik jedynie nie wyszkiełkowany, bo szkło ma to do siebie, że ono wlezie wszędzie. I później trzeba było pewnie rozbierać. A tak to taki w miarę korba Wossnera, wyszkiełkowany T R X czterysta. Przyjdzie inny czas na niego. A może teraz, o, klucz wisi bezprzewodowo, lewituje w powietrzu. Może teraz, o, do tego właśnie T R X-a tutaj, ten silniczek. To może teraz ta perełka. I tak, to, że tam gdzieś brudny, coś się z niego leje, to szczegół, to no tak bywa. Pompa wody <laughs> zregenerowana w profesjonalny sposób i nie wiem, czy ja dobrze widzę, ale tam jest chyba jeszcze wkręcona śruba. Także na bogatości. I tak, olej sobie zlatuje. Już zlatuje dość długo, a jeszcze jest poziom max. Także go chyba tam było troszeczkę za dużo. Przejdźmy na drugą stronę. No tutaj wycieki, no olej się leje, wycieki, jest wałeczka od biegów, z wałka zdawczego, ale to tam najmniejszy problem, bo to i tak wszystkie uszczelniacze wlatują nowe i pod cylindrem silikon czerwony.
Na razie tak wisi silnik, można powiedzieć, na półtorej śruby, bo kawałek na tej, kawałek na tamtej. No już jest luźny, już sobie chodzi w rękach, engine cały. Także, yy, no, także jest tak jak ma być. Zleci ta oliwa, wyciągnę go na stół. Zastanawiam się, czy go szkiełkować. Nie wiem. Właściciel mi mówił, że chce, ale on jest lakierowany. Tyle, że będzie ładnie wyglądać. Może się zostawi tylko boczną pokrywę czarne, a kartery się wyszkiełkuje. Hmm? Coś się wymyśli. Jeszcze widzę, muszę odkręcić rozrusznik. Także działam dalej. Kolejna aktualizacja, jak już będzie na stole. No i mamy silniczek wyciągnięty z N S R-ki. Czerwony silikon, tak właśnie. Yy, troszkę taki zabrudzony, ale to tam nieistotne. Kilka wycieków, ale przecież wszystko będzie rozebrane. To też w niczym nie wadzi. Pierwsze co zrobię, ściągnę pokrywę z tego względu, żeby się kabli pozbyć i rozrusznik. Yy, żeby mi tutaj nic nie wyrcało. Stojak po, po lekkiej modyfikacji. No bo tutaj też taki krócic tam troszkę wadzi, ale to do rozebrania obleci. A, a później będziemy myśleć co i jak, że do składania, żeby sobie to jakoś tam usprawnić. A rozebranie to pół godziny. Przy okazji się zaraz sprawdzi. Jedna śruba urwana. Sprawdzi. Co się sprawdzi? Czy luz na łożysku jest. Zajdzie to tak po dobroci. Młotek, kurwa. Młotek gumiasty idzie jakoś. Magnesik trzyma. Kurwa, coś czuję, że przy tym silniku się mocno pobrudzę, ale nie lubię w rękawicach, także niestety zło konieczne. Tulejka trzyma chyba też. Idzie, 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 idzie. Poszło. E, no to w środku elegancko. W środku całkiem przyzwoicie. Z zewnątrz taki pieprzony. O, te teraz ręce. A w środku nawet znośnie to się prezentuje. Młotek gumiasty na razie na bok. To na bok. Jak na razie. Uszczelka. Ach, kurwa, trzyma się Franca. To nic, to pójdzie w późniejszym czasie. Na razie w kosz. Dobra, to co? Magneto od razu. Co my tu mamy? siedemnaście. C.
Śruby, wszystko ładny, zdrowy. Powiem szczerze. Tylko z zewnątrz tam troszkę był taki, a tak to wygląda, kurwa nie, wygląda całkiem przyjemnie. Co my tu mamy? Drobny gwint czy gruby? Gruby. To będzie on. Mm, mały. Mały. Więc następny. Drobny. Luz jest na łożysku. Może minimalny. Może minimalny jest. A ten ściągacz, kurwa. Gdzieś posiałem ściągacz, muszę poszukać. Dobra, odnalazł się ściągacz, można gwałcić dalej maszynę. O, poszło. Dość nawet. Nawet żwawo. Cóż tu dalej sobie odkręcę. Hmm, nawet wałek wyrównoważający mamy. Co to za czasy w dwusuwie. No ale jest. Czy to śruba z nierdzewki? Tak to wygląda. Hmm.
No chyba tak. Odpalę sobie myjkę, bo przedtem wyłączyłem na chwilę. Albo na razie może nie. Klinik w paluchach jest. Luzu niby nie czuć. Jak na razie wygląda uczciwie sprzęt. To co, może teraz górę ściągniemy. Co to do środka? Ale coś, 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 coś już tu było. To raz, a dwa, płyn już w środku. Chyba że to może z pod uszczelki patrzeć. Ciężko nie widać tak dokładnie. No nie wygląda źle. Cylinder tak na pierwszy rzut oka.
Może się i wyszkiełkuje kartery, cylinder, oprócz bocznych pokryw. Będzie ładnie wyglądać. Ale warstwę brudu ma na sobie niekiepską ten silnik. No, odkręcę się. Co tu idzie ze szpilką? Nie. Nawet nie. Ale silikon trzyma dobrze. Czerwony. O, ale jakieś małe przytarcie już tu ma, miało miejsce. Cylinder jak? A, cylinder. A, tu mamy żeliwo już. Tak. Żeliwo wciśnięte, także, także tu będzie szlif, widać. Tuleja żeliwna. Tu nic jest, to jest. Nic to nie wadzi. O tutaj. Pod silikonem dobrze widać. Wstawione żeliwko. Trzeba będzie go zmierzyć. I tłoczka większego, ale silikonu grubo, co? No tutaj tak z góry. No, widać żeliwo. A tłoczek jaki był założony, zaraz się zobaczy. Kręcę ja tak wałem. Coś tu będzie widać. M P, no Meteor, co by innego. Korba była zmieniana? Nie, nie była. A będzie. Dobra. Zdjęcie. W drugą stronę też łapało. Staram się dokładnie gaźnikowi przyjrzeć. Nikt nic nie pisał.
Dobra, to to do zmierzenia później. Jak i zawór wydechowy do wyciągnięcia, do przejrzenia. Wejdzie on tak po dobroci, czy nie bardzo? Zmontować go trzeba będzie, bo mi się na tłoku nie przytarł zawór. Da się później temat załatwi. Do szlifu też jest bezpiecznie dać bez zaworu, bo to już nie pytam. Dobra, zabezpieczonko. Poszło w kosmos. Jest tutaj. Dobra. M P, no przecież. Hmm, tu już go brało zdrowo. Pierścienie, no pierścienie już złapało tutaj. Jeden jak i drugi nie obkręca. Już się troszkę przytarł. Sprzęt. Silikony ściągniemy. Od razu w kosz. Mi się źle ten silnik bierze. Nic nie wystaje z tej strony, żeby złapać. Dobra. Przejdźmy na stronę sprzęgła.
Wziąłem za tą pompę wody. Tu porcelanka jest i tą śrubę wykręcam w tym kleju. Tak się złapałem za to znienacka. W sumie sposób dobry, jak się leje, to wjebać wkręta. Krótki, bo krótki, ale wkręt. Dłuższego tutaj nie trzeba, pewnie na kleju. Nie za otwór na wylot jest, bo się wylewa płyn. No, będzie. Damy radę. To na razie na bok to. O, tutaj na podnośnik. No to do mycia będzie, to na razie do pudełka nie kładę. Do foremki. I tak, kolejny temat. Yy, ktoś komuś strasznie chyba bieg nie chciał wejść jakiś, bo nie wiem na ile kamera to złapie, ale jest krzywy. Może tak, żeby było lepiej. No to może w ten sposób. Widać z tej strony. A tu mamy dołek. Także to by wypadało świeże. No. W sumie od biedy można wyprostować, tylko że tutaj chodzi uszczelniacz zaraz, jak się zaczyna ten czysty fragment. No i zaraz za tym jest zgięte i to tak nie do końca może się to udać, że się nie będzie lało z tego. A myślę, że jak robić to raza, a dobrze, żeby nie było tam problemów. Dwunastka, panie, gdzie dwunastka? Rozbierałem tę pompę i wszystkie klucze. Kuźwa w tym oleju. Dwunastka, gdzieś położył dwunastkę. Andrzej wziął pewnie. To jest trzynaście. Gdzie dwunastka, cholera. Na kluczu? A, no tak, pan Hilary zgubił okulary, nie? A na nosie były. Aż ty kurwa znowu. Jebane. Mm, grubo. Jak tym nie idzie, to nakleju. I to mocnym.
Na czerwonym, najmocniejszy, tak jak silikon. Co siedemnaście. Mm, wpust ładny, nie? Kołek wpustowy. No bo tu się można jakichś ogromnych mocy spodziewać. No jest moc, no co? No sto dwadzieścia pięć to sprzęt żwawy. Czterosuwy. Mogą pomarzyć o takich łosiągach. A łosiągi są. Nie kiepsko. Tu też mamy klin, który widzę nie chce wyjść, ale się mu zaraz pomoże. Szło zauważyć, że klin wyszedł. No i wałek wypadł. Kawał wałka, nie? Jak na sto dwadzieścia pięć. To nawet w masie czuć w rękach, że, że jest nie, nie byle jaki. Dobra, to co? Rozkręcę drugą stronę i rozpołowienie. Popatrzymy, co tam jest ciekawego. A w tym czasie sobie myjkę włączę. O, niech się dogrzeje do końca, bo zaraz będę działał. Leży N S R-ka w kawałkach. Wał zdemontowany. Wał jak wał. Nic nadzwyczajnego, ale ciekawostka będzie tutaj. Silnik już rozebrany, wymyty. Stare uszczelki usunięte. Wiadomo, nie myłem jakoś tam mega, tutaj jakieś tam zabrudzenie zostało, czy tutaj. Chodzi tylko o to, aby nie był jakoś bardzo tłusty, bo szkło się lepiej zatyka dyszę. I żeby nie było jakichś tam większych zabrudzeń. Czasem jak jest korozja duża i duży płat odpadnie, wszystko zejdzie. To potrafi dyszę zatkać. Stare uszczelki usunięte. Także wszystko jest przygotowane do szkiełkowania. Jedynie trzeba jeszcze zaślepić otwory. Tutaj ciekawostka. Pęknięty karter. Dobrze widoczne.
A karter pęknięty z tego powodu, że kolega jechał K T M-em, trzeba jechać. Że kiedyś w przeszłości ta strona tak urwał się łańcuch. O, widać, jedna śruba została, która się pewnie nie wykręciła, zobaczymy. A ona też chyba tam troszkę gwint uszkodziła, ale może wyjdzie, może coś się uda. Cylinder żeliwo. Po zmierzeniu brak selekcji dobrych producentów, jedynie został Meteor. I to zobaczymy, co z tego wyjdzie. Może się coś uda. I tutaj łożyska bez jednego nawału, bo zostało na wale. To się tam zdemontuje w wolnym czasie. A, i rozrusznik, nie nowy. Tak się go udało umyć. Zobaczcie, cofnijcie film jak chcecie, jak oglądacie. Ktoś to ogląda jeszcze w ogóle. Jak ktoś tam jeszcze ma odrobinę czasu do stracenia, jak wyglądał rozrusznik wcześniej. Był czarny, tak jak i silnik. Ale silnik będzie cały szkiełkowany, także jedyne co zostało, zaślepić otwory na śruby. Czym zaślepiam? Wacikami. Waciki wpychamy tak tutaj. Wystaje taki las wacików. Dobra, więc to pędzę po waciki kobicie z łazienki i zatkam sobie otwory na śruby i będę szkiełkował, ale to nie dziś, dziś już sobie pewnie odpuszczę.